Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować monetę wyemitowaną przez Narodowy Bank Polski z serii Odkryj Polskę, Kanał Żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną. Moneta jest o nominale pięciu złotych. Stempel zwykły, średnica dwadzieścia cztery milimetry, masa sześć i pięćdziesiąt cztery setne grama. Brzeg, czyli bok monety, moletowany nieregularnie, na boku ośmiokrotnie powtórzony napis N B P, co drugi odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni, rozdzielony gwiazdkami. Nakład to jeden milion sztuk. Moneta zostanie wyemitowana już dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przez Narodowy Bank Polski. Dobrze, skoro już znacie parametry monety oraz wiecie, jak wygląda, przejdźmy do historii. A zanim to uczynicie, kliknijcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Nie przedłużając, realizacja pierwszego etapu nowej drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską trwała niespełna trzy lata, jednak przygotowania do tej inwestycji rozpoczęły się dużo wcześniej. Sam pomysł budowy kanału sięga jeszcze czasów panowania króla Stefana Batorego, a po drugiej wojnie światowej wracał do niego inżynier Eugeniusz Kwiatkowski, budowniczy portu i miasta Gdynia. A oto jego cytat. Narzucają się dwa zadania o dużym znaczeniu gospodarczym. Jest to przekopanie kanału na mierzei zamykającej Zatokę Elbląską w okolicach Kolbergu, dającego proste i bezpośrednie wyjście na Bałtyk oraz ożywającego małe porty rybackie tej zatoki. Pierwsze prace projektowe rozpoczęły się już w dwa tysiące siódmym roku, kiedy to przystąpiono do opracowania tak zwanej stadium wykonalności dla potencjalnej jeszcze wówczas inwestycji. Rozpatrywano oprócz zrealizowanej trzy inne lokalizacje. Zostały one jednak wykluczone ze względu na bliskie sąsiedztwo rezerwatów przyrody, parków leśnych czy obszarów zabudowanych. Wybór miejsca był uzależniony ponadto od ukształtowania terenu i długości przyszłego kanału.
Budowa kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną jest najbardziej skomplikowaną inwestycją hydrotechniczną w Polsce. W trakcie realizacji zastosowano unikatowe rozwiązania, na przykład innowacyjne betonowe bloki do budowy falochronów. Wcześniej użyto ich jedynie w Holandii. W Polsce po raz pierwszy na świecie układano je również pod wodą. Duży nacisk położono także na zapewnienie płynności ruchu kołowego. Nowy układ komunikacyjny wykorzystuje dwa mosty obrotowe zapewniające ciągłość komunikacji nawet w trakcie śluzowania. Projekt budowy był opracowaniem wielobranżowym obejmującym elementy z zakresu hydrotechniki, drogownictwa i inżynierii mostowej, architektury i instalacji. Centrum przeprawy jest kapitanat portu Nowy Świat, a jej najważniejszym elementem śluza z dwoma podwójnymi bramami. Na Zalewie Wiślanym powstała również sztuczna wyspa do obrotu urobku, która celowo jako bezludna będzie ostoją dla ptaków. Kanał łączący Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską został oficjalnie otwarty siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast całość inwestycji obejmuje dodatkowo przebudowę istniejącego toru wodnego na rzece Elbląg oraz zbudowę nowego mostu obrotowego w Nowakowie oraz pogłębienie toru wodnego na Zalewie Wiślanym i rzece Elbląg. Całkowita długość planowanej drogi wodnej to niemal dwadzieścia trzy kilometry. Inwestorem wszystkich etapów prac jest Urząd Morski w Gdyni. Rewers monety pięć złotych z serii Odkryj Polskę – Kanał żeglugowy przez Mierzeję Wiślaną przedstawia kapitanat portu Nowy Świat oraz wejście do kanału od strony Zalewu Wiślanego. Taką monetę można nabyć w oddziałach Narodowego Banku Polskiego w kwocie pięciu złotych. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć w tym filmie. Do zobaczenia, cześć i zapraszam do lajkowania oraz komentowania. Do zobaczenia.